Cześć wszystkim! Córka Melnyka z tej strony. I to jest mój pierwszy filmik na YouTubie. Jestem taka szczęśliwa, że po prostu nie mam słów, bo tak długo o tym marzyłam, a zawsze coś mi przeszkadzało. Często tak, o nie, o czym będę gadać, przecież nie jestem taka bardzo osoba do nagrania i tak dalej. A potem tak, nie, chcę i zrobię to. No więc zapraszam na mój pierwszy filmik. Tararara. Tak, dobra, wsio. Teraz pokażę wam mojego pieska, który mi będzie przeszkadzać. Proszę bardzo. Jeżeli będzie coś grzymać albo gdzieś tam jakieś różne dźwięki dziwne, no to to jest on. Więc do sprawy! Więc, jak już mogliście zobaczyć w tytule, to jest filmik o tym, jak rzucić studia prawnicze na czwartym roku. Właśnie to zrobiłam. Wyglądało to wszystko tak. Przyjechałam do Polski, żeby studiować, bo ogólnie jestem Ukrainką. Przyjechałam z Lwowa. I od razu przepraszam za różne błędy językowe, bo będą, bo wiem, że będą, <laughs> za różne tam dziwne złożenia zdania, no bo co mamy, to mamy, ale będę starać się tego unikać i uczyć się. I jeżeli będzie ktoś chciał mnie poprawić w komentarzach, to bardzo dziękuję od razu. Więc wybrałam studia prawnicze sama. To była moja decyzja, to była taka moja przemyślana decyzja, bo no tak pomyślałam, że kurde, chcę zrobić studia prawnicze, chcę być prawnikiem. I tak myślałam, byłam pewna siebie, miałam tyle motywacji i chęci do tego, żeby być prawnikiem. Po prostu, nie wiem, byłam po prostu zachęcona, miałam takie marzenie, że będę prawnikiem, będę potem zarabiać dużo pieniędzy, no i kurde, nie. <laughs> Jednak nie. Przyjechałam tutaj, byłam takim dzieckiem, wszystkiego bałam się po prostu. Przyjechałam i tak tylko siedziałam nad tymi książkami. No co miałam robić? Przyjechałam, no to uczy się, no. Kurde.
One hour later.
Ja teraz nie mam już nic do powiedzenia. To po prostu jakaś masakra. Przed chwilą mój pies zgryzł tą girlandę. On po prostu zostawił mi takie coś. Proszę bardzo. Masakra. Nie wiem. Ja mam po prostu pecha z tym. Z tym nagraniem to jest po prostu niemożliwe. Więc idziemy dalej. <laughs> No i zaczęłam studia, no i dobrze uczyłam się, spoko było wszystko. Nawet żeby mieć stypendium, no to nie starczyło mi 1/10, no bo żeby mieć stypendium, trzeba było mieć 4,4 średnią, a ja miałam 4,3, więc spoko szło. Kiedy już byłam w połowie trzeciego roku, to postanowiłam znaleźć sobie pracę w branży prawniczej. No i znalazłam i zostałam asystentką prawnika. No i prawie rok pracy w kancelarii zrobił tak, że postanowiłam rzucić te studia. Czemu? Po co rzuciłam? Czemu? Czemu rzuciłam? Co mi tak przeszkadzało? Po prostu zobaczyłam, że nie nadaje się do tego. Nie chcę tego. No bo to jest po pierwsze taki zawód, że wymaga od ciebie całego czasu twojego. Po prostu wszystko musisz poświęcić tej pracy. Po drugie, to jest bardzo stresujący zawód pod względem takim, że jestem bardzo empatyczną osobą i bardzo bierze wszystko do serca, do siebie. No i po prostu, no przez to nie nadaje się do tej pracy. No bo wiedziałam, że na przykład pani mecenas, no to ona po prostu nie ma ani weekendów, ani świąt, nic. Ona zawsze, zawsze jest w pracy. Albo gdzieś wyjeżdża, albo coś, ale ona to lubi, to jest jej życiem, to jest jej pasją. A ja po prostu wiedziałam, już zobaczyłam, że jestem takim człowiekiem, że nie dam rady tak żyć i nie chcę, po prostu nie widzę w tym po prostu żadnej jakby motywacji, <laughs> żeby tak pracować. Nie wiem, no po prostu zobaczyłam, że to nie jest dla mnie i koniec. Najgorsze to było po prostu przyjąć no, tą decyzję, no bo nie jest tak łatwo wziąć i po trzecim roku po prostu rzucić wszystko, z tym, że straciłeś na to dużo czasu, dużo pieniędzy i w ogóle i sił i wszystkiego. No i ostatnią taką kroplą dla mnie stało to, że musiałam do jednego pana zadzwonić, którego syn zmarł w wypadku w pracy. Jedyny syn. I miałam do pozwu jakby od niego wziąć informację o tym, jak on teraz czuje się po tym, jak jego syn zmarł. No bo tak, żeby, no bo to takie są reguły, to trzeba, żeby oni to wszystko jakby wytłumaczyli, jak oni teraz czują się i tak dalej. Ale to dla mnie było po prostu okropnie. To było takie przeżycie dla mnie. Ja byłam totalnie do tego nieprzygotowana moralnie. Ja nie wiem, to dla mnie było po prostu okropne, bo ten człowiek, on płakał, ja płakałam z nim. Też nie mogłam w ogóle pytania zadać nawet, bo tak mi głos po prostu trzeszczał, nie wiem.
Cała taka była aż czerwona, płakałam, masakra. To był dzień po prostu okropny, nie wiem, jestem po prostu za słaba moralnie dla takiej pracy. I postanowiłam, po co będę męczyć się. Dobrze, straciłam 3 lata, ale to nie jest koniec świata. Jestem młoda, teraz dużo możliwości. Teraz masz, po prostu możesz robić wszystko, co chcesz. I ja tak sobie myślałam, myślałam o tym i postanowiłam, że kurde, rzucam to. <laughs> No i co? No i rzuciłam. Przyszłam do dziekanatu i powiedziałam, że rezygnuję. Byłam taka dumna z siebie, że po prostu nie wiem, byłam bardzo szczęśliwa. Jestem taka dumna z siebie do tej pory, że to zrobiłam, że nie wiem. No, ale muszę mieć jakieś studia, no bo chcę zostać w Polsce i chcę robić, no i po prostu chcę coś <laughs> robić. Oczywiście, że gdyby nie była taka potrzeba, że muszę mieć studia przez takie jakby pytania legalizacji, no to nie poszłabym na studia, a zrobiłabym jakieś sobie kursy i tak dalej. I zaczęłam od razu pracować. No, ale poszłam na studia w Wyższej Szkole Ekonomii i Informatyki w Krakowie na kierunek informatyka i ekonometria. <laughs> Z branży humanistycznej w branżę taką bardziej takich nauk ścisłych. No i super. Bardzo mi tam podoba się, to już prawie cały semestr minął, tylko została sesja <laughs> jeszcze. Ale super jest, tak mi podoba się tam. Jestem na tyle szczęśliwa, że już wiem, że mogę zrobić i jak te studia nie będą mi pasować, no to już skończę to, no bo to nie jest 5 lat. Ale wiem, że dam radę zrobić wszystko teraz. No po prostu nabrałam się takiej pewności siebie przez to, że to zrobiłam. Nie wiem co, czemu, ale to dało mi tak jakiś... Jak zaczęłam oddychać po prostu. No i na końcu główne pytanie. <laughs> Po co w ogóle to nagrywam? A nagrywam to po to, że chciałabym, żeby człowiek, który no, ma taką podobną sytuację, którą miałam, że ma takie wątpliwości, wyrzuty sumienia i tak dalej, że on wie, że nie chce już to robić, co robi teraz, ale no coś go powstrzymuje od tego, żeby to rzucić. No po prostu swoim przykładem chciałam pokazać, że da się to zrobić i można być potem bardzo szczęśliwym od tego, że to zrobiłeś. I dumnym. <laughs> I opowiadać o tym wszystkim. No, więc po to robię ten filmik, bo chcę komuś pomóc. Jeżeli dam radę. Gdyby ktoś zinspirował się moim filmikiem i przyjął taką decyzję, no to napiszcie w komentarzach, będzie mi bardzo miło. Ale mam nadzieję, że nie zrobicie to po prostu tak, bo to trzeba bardzo dobrze wszystko przemyśleć i zobaczyć jakąś alternatywną ścieżkę dla siebie, żeby nie było tak, że rzuciłam i zostałam po prostu tak i płaczę i nic nie robię i koniec. Po prostu wszystko przemyśleć dobrze sobie, no i po prostu zrobić to i koniec. Taki był mój cel. Więc taka jest moja historia. No i mam nadzieję, że komuś to spodobało się, no i będę nagrywać dalej, bo no czuję, że tak mi się podoba i zwłaszcza montować, nie wiem, to jest po prostu super. Chcę tego bardzo nauczyć się. No i po prostu, żeby inspirować siebie, inspirować kogoś, po prostu darować komuś swoją radość, swój po prostu zapał wewnętrzny, no i tyle. Taki był mój pierwszy filmik. <laughs> Wszystkim dziękuję. Wszystkim pa pa!